Czy to kot w maszynie? Musimy ją uratować.
Cześć.
Mam pomysł. Czekaj, to może skrzywdzić kotka. Potrzebujemy klucza. Patrz, można go wygrać. Ach, czego nie robi się dla kotów? Jesteś bezpieczna.
Dzięki. Nie ma obróżki. Gdzie jest twój dom? Nie mam.
Mamy być twoją rodziną?
Chętnie.
Jesteś na to wszystko gotowa? Kwiatek! Niszczy nam dom! Kotek przyzwyczaja się do nowego miejsca.
Podoba mi się mój nowy dom.
To nie niszcz naszych rzeczy! Nie krzycz na nią, nie chciała.
Ja tylko szukałam swojego miejsca.
Masz rację, trzeba było się tym zająć. Skoro podoba ci się ten obraz...
Adzia! Mm, <laughs> fajne. Podoba ci się? Wolę coś bardziej miękkiego.
Ale tak się starałam. Ale ona potrzebuje czego innego. I mam pewien pomysł. Przyklej, dopasuj do oryginału. Coś wygodnego do środka. I nie zapomnij sznurówek.
Nieźle. Ma nawet sznurówki?
Podoba ci się?
Nie do końca.
Moje łóżko podoba jej się bardziej. Moje jest bardziej miękkie.
Przestańcie się kłócić!
No to teraz musimy posprzątać.
Odkurzacz! Pomocy!
Koty boją się głośnych dźwięków. Twoja ręka. Nasza poduszka. I mój iPad.
To nie jej wina, to jej instynkt. Muszę zająć się pazurkami.
To jest Renaty. Możesz to zepsuć.
Hej! W sumie dobra robota, Samanto.
Serio?
Pomóż mi.
No dobra.
Sklejmy to razem. Co to ma być?
Wiem mniej niż ty. A co robisz?
Zobaczysz. Dziewczyny, spójrzcie, co mam! To mógłby być drapak. Mm, niezłe, podoba mi się.
A, kumam. Jest inny sposób radzenia sobie z pazurami.
Jaki?
Nie, nie, spróbujemy później.
Blah blah blah.
Dzięki. Nie dali serwetek. Eh, to nic.
Potrzebujemy karmy dla kotów.
Oczywiście. Mamy karmę dla dużych kotów i kociąt. Grubych i chudych. Rasowych. I dachowców.
A które jest smaczniejsze?
Daj nam zwykłe jedzenie dla kota.
W jakim jest wieku? Mam dokładnie miesiąc.
W takim razie potrzebujesz tej. Dziesięć dolców. Mam tylko dolara.
O, będę głodna?
To jest prezent od sklepu.
Dzięki! Co tu jest?
Niesamowite.
Miska jak miska.
Co to za hałasy?
A,
Zapomniałyśmy. Tak, to nasza wina. Umieścimy pudełko tutaj. Powinno być łatwo dostępne.
nie użyję tego.
Poszukam czegoś lepszego. To się sprawdzi. Jest lepiej?
Tylko troszkę.
Co to jest? Ty to zrobiłaś, prawda?
Ja nie mam zabawek.
Wymyślimy coś. Tego już nie będzie potrzebować.
Co to jest? Zdejmij to ze mnie!
Niektóre zabawki mogą stresować zwierzęta. Serio, nie wiedziałam. Przepraszam. Poprawmy to trochę. Rób tak jak ja. Okej, to zadziałało.
To ma tak leżeć. To jest nudne.
Jeszcze nie skończyłyśmy. Mysz powinna mieć wąsy. Dodajmy nasze zabawki.
No i to zaczyna być do zabawek podobne.
Doskonale. Teraz kotek ma wszystko, czego potrzebuje.
Nie do końca.
Auć, a, au, spokojnie, nie jestem drzewem.
A szkoda, bo uwielbiam się wspinać.
Nie wniesiemy tu całego drzewa. Musi być wysokie.
Wyższe. Jeszcze.
Przygotuj kilka części. Ja zajmę się wysokim drzewem. Też potrzebuję pomocy.
Pomagam jak mogę.
I to tyle. Skończyłyśmy. Niesamowite.
Jest za duże.
Poczekaj chwilę. Potrzebujemy okienka. Tada! Domek na drzewie.
Luksus to to nie jest, ale musi wystarczyć.
A może osobiste karaoke? Imprezuj z nami! Mam brudne ubrania. Spoko.
Stare, dobre czasy. O co chodzi?
Hej, ludzie!
Właścicielko, uratuję cię! Miau, mam cię!
Wow.
To nic takiego.
Dzięki.
Świetnie.
O, muszę iść do szkoły.
Dobrze rozegrane. Przydałoby się trochę zabawy. Miau, miau. Ach, mam już dość. Tak, właścicielka wróciła. Hej, nie jesteś nią.
Zajmę się tobą za sekundę.
Zobacz, czy mnie złapiesz.
A, mój nos!
Masz za swoje! Zaraz coś wymyślimy. A masz, złodzieju!
Co to było?
Połaskoczę cię!
<laughs> Przestań, łaskotki, to moja zmora!
Już po tobie!
A, puść mnie!
Co się dzieje? Kto to jest?
Miau, złapałam złodzieja.
Twoje miejsce jest za kratami. Jestem niewinny!
Z tobą nie da się nudzić.
Miau, to w zasadzie nie było nic.
Mam dla ciebie prezent.
Lubię niespodzianki.
Oto on.
Co to, co to?
Powitaj Freda.
Cześć!
To nie niespodzianka, to jest lunch.
Lunch? Nie jestem jedzeniem.
Nie krzywdź ryby.
Niczego nie obiecuję.
Co porabiasz?
Złapię cię. Pobawimy się, prawda?
Pomocy! Ratuj mnie!
A, zaraz upadnę. Całe życie przeleciało mi przed oczami.
Mam zajęcia. Bądź grzeczna, niedługo wracam.
Miau, pa właścicielko. O, fajny film. Miau, wygląda słodko.
Moje ulubione papu.
Jedzenie smakuje niesamowicie. Przydałaby się przekąska. O, ludzie, gdzie jest jedzonko? Dajcie komentarz, gdzie jest żarcie. O, tu jest. Dziękuję wam. Padam z głodu. Mniamuśku w brzuszku. Teraz chce mi się pić. O, mleko. Miau, to jest życie.
Hmm.
Miau, hej właścicielko.
Ach, szkoła jest taka głupia.
Powinniśmy się pobawić.
Czas na pracę domową.
Jest przygnębiona. Pocieszę ją niespodzianką. Miau, potrzebuję tego czegoś. Jak to dosięgnąć? Ja to wezmę, wezmę! Mam wszystko pod kontrolą. Och, to miłe, ale zbiorę futro i ukształtuję. Przytnę nadmiar, ale bez przesady. Potrzebuję tego.
Miau, wyobrażam sobie, jak bardzo Natalia będzie zadowolona. Tym można pomalować zabawkę. Miau, wygląda idealnie. No dalej. Niespodzianka!
Ojejku.
To jest dla ciebie.
Dla mnie? Dzięki. Zaczekaj. To moje najlepsze kosmetyki.
To niezręczne.
Muszę wszystko posprzątać.
A to był błąd. Od razu lepiej, świetnie poszło.
Czas na trening.
Miau, trening. Może wyluzujemy. Miau, ładna maszyna.
To nie dla ciebie.
Ale ja tu trenuję.
Hmm. I raz. I dwa.
Muszę przyznać, że mam sprawne ciało.
Siedem, osiem.
Brzmi ciężko. Ja też pracuję nad mięśniami brzucha. Jestem zmęczona, chcę się bawić. Miau, co to jest? A jeśli to spadnie? O matko!
O nie.
Ja nic nie zrobiłam.
Potrzebuję miotły.
Miau, to było do zabawy.
Teraz znowu jest czysto.
Jesteśmy drużyną marzeń, nie? No to po mnie. To koci raj. Miau! Jestem najedzona. Co to za hałasy? Miałam taki słodki sen.
Nie wierzę, że są moje urodziny.
Tak, będzie tort!
Nie mam się w co ubrać. Powinnam kupić nową sukienkę.
Właścicielka potrzebuje prezentu. Rozbijamy skarbonkę. Nie ma gotówki? Właściwie mogę założyć biznes i zarobić troszkę. Tego potrzebowałam. Odetnij nadmiar. Hej, chodzia! Teraz to pomalujemy. Miau, doskonale. Przymocuj znak. Miau. Jesteśmy otwarci. Ale gdzie są klienci? A, zapomniałam to powiesić. Witamy!
Dawno się nie widzieliśmy.
Stań w kolejce!
Chcę rybę. Ja poproszę mleko.
Jestem bogata.
Zamawiam!
Jest ktoś w domu?
Miau, tutaj. To moje zamówienie. Tak, postaw tutaj.
Miło robić z tobą interesy.
Gdzie ja mam to położyć? Położę go tutaj.
Jestem w domu!
Sto lat! Mam dla ciebie prezent.
Co? Dla mnie?
Otwórz już.
O, to słodkie. Ciekawe od kogo.
Jest list.
Dzięki.
Nareszcie tort. Tak, wszystkiego najlepszego, właścicielko. Urodzinowe party było świetne.
Gdzie ja położyłam telefon?
Miau, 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 miau. Hej, to moja poduszka.
Chcesz się bawić?
Tymi rzeczami dla dzieci. Mam, mam! Stój, gdzie stoisz! Ha, mam cię, piłeczko.
Czy to twoja piłka?
Aha.
Pobawię się tym trochę.
Zakochałam się po ogon.
Jest szansa, że masz jedzenie?
E, pójdę po nie. Przygotuję mu najlepszą kanapkę. Będzie miał czysteczna. Brrr, pachnie bosko. Miau, nakarmię cię, kochanie. Miau, hej!
O, kanapka.
Przestań, to nie dla ciebie. Kanapka jest moja.
Co? Nagły wypadek? Zaraz będę.